Czy może być coś lepszego w niedzielne popołudnie niż finał Mistrzostw Europy we Francji? Faktoria Kultury zaoferowała nam godną alternatywę. Na scenie w Pruszczu Gdańskim mogliśmy usłyszeć zespół Rezerwat, legendę polskiej muzyki rockowej.
Faktoria Kultury w Pruszczu Gdańskim rozgwieżdżona jak zawsze. Dziś kolejna gwiazda polskiej muzyki rockowej to Rezerwat, 34 lata na scenie. Dziś cieszymy się, że są z nami w Pruszczu Gdańskim. Na pewno atmosfera będzie gorąca jak ten dzisiejszy gorący dzień, kiedy przygotowywaliśmy się do koncertu. Oczywiście kolejne gwiazdy przed nami, już niebawem Janusz Radek, także Kabanos i Bednarek. Myślę, że będziecie świetnie bawić się jak zwykle w Faktorii Kultury. Zapraszamy bardzo serdecznie i pozdrawiamy wszystkich mieszkańców Pruszcza Gdańskiego oraz gości, którzy zawitali do amfiteatru.
Nawet gdy powodów brak, zaopiekuj się mną.
Ja się nazywam Andrzej Adamiak, zespół Rezerwat. Mój zespół tam gdzieś biega. Nie są zainteresowani chyba gadaniem do mikrofonu. A na tej płycie pod tytułem Dotykaj jestem podobno ja. Tak, to ja.
Weź parasol i chodź, już zerwał się.
To jest naprawdę piękna płyta. To jest piękny materiał, niespotykany w tej chwili. Zdaniem wielu fachowców jest to jedna z lepszych polskich płyt rockowych ostatnich wielu lat. Polecam. Dotykaj Rezerwat. Pierwszy raz widzę skansen. Miałem nadzieję, że między próbą a koncertem uda się to zwiedzić, ale się nie powiodło. Szkoda, no ja mieszkam w Łodzi, to jest taka centralna Polska, u nas nie ma takich atrakcji. Jesteśmy przed koncertem, zobaczymy, jak będzie na koncercie, zobaczymy, czy przyjdzie chociaż parę osób, mam nadzieję. Zagramy bardzo ładnie i rockowo.
Na Euro, bo wolimy tutaj być.
Na zespole Rezerwat.
Tak, bardzo ich lubimy i bardzo fajna tu jest atmosfera, chodzimy co tydzień. Nam się bardzo podoba, że jest zadaszenie teraz.
Pozdrowienia od zespołu Rezerwat dla mieszkańców, dla wszystkich mieszkańców Pruszcza Gdańskiego i pozdrowienia dla wszystkich widzów Północnej TV.
Kolejne koncerty już niebawem. Zapraszamy. Polecamy również zobaczyć Blokowanie McDonalds zapowiedź oraz 27 Dni Pruszcza, tylko u nas wywiad z Saszan, Zbigniewem Wodeckiem oraz Radosławem Liszewskim. Polub nas na Facebooku, oglądaj na www.polnocna.tv i nie zapomnij subskrybować kanału.